Witajcie kochani, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Koziorożca na miesięcznym czytaniu na październik. Zobaczmy, jaki główny nurt przewodni będzie nam tu towarzyszył. Old habits, ciekawe, czyli stare nawyki. Stare nawyki mogą utrzymywać Ciebie od momentu, kiedy będziesz w stanie ruszyć do przodu. Czyli będziemy zmieniać, słuchajcie, priorytety, będziemy zmieniać przyzwyczajenia, będziemy zauważać też przyzwyczajenia, które wprowadzają nam blokady energetyczne właśnie. Bardzo ciekawy, słuchajcie, temat. Bardzo często pojawia mi się na sesjach indywidualnych właśnie tego rodzaju kwestia, kiedy ktoś przybywa i poszukuje blokady i okazuje się, że ta osoba tak naprawdę poprzez swoje nawyki, prawda, wytworzyła blokadę sama w swoim życiu i bardzo często wiele osób jest zaskoczonych, że tak to działa. Tak to, kochani, działa. No i ciekawe, pojawia nam się pająk złoty do tego jeszcze. I pamiętajcie, że kiedy pojawiają się pająki, są to wiadomości, jest to mm, wiadomość, że tutaj jest jakaś informacja, która jest dosyć trudna do ułożenia jakby, prawda, do przyjęcia może też. I będzie trzeba tak powoli snuć tą sieć tej informacji, żeby zobaczyć pełen obraz, czyli nie zobaczysz tej informacji od razu. Pozwól, żeby mm, ten obraz tej sytuacji, tego, tej wiadomości, informacji twojej, która jest dla ciebie najważniejsza na ten moment, ułożyła się w tobie powolutku. Będą przychodzić do ciebie małe informacje, które będą budować ci całość, aby w końcu udało ci się spojrzeć i zauważyć to, co tak naprawdę jest ważne i istotne, a co wcześniej było przez ciebie niedostrzegalne. Mamy wibrację numer trzydzieści dwa. trzydzieści dwa jest dla mnie bardzo ważną informacją, jest to posłaniec światła, czyli taki messenger właśnie, taki ktoś, kto przekazuje informacje. Więc możesz na swojej drodze też spotykać czy takie czytania jak moje, czy osoby, które będą ci wprowadzać tą wiadomość, tą informację, przekazującą ci, że jakieś przyzwyczajenie, jakieś zachowanie, jakieś działanie twoje wprowadza jednocześnie blokadę w twoim życiu. No dobrze, weźmy sobie może dodatkowe informacje. Mhm, okej.
O, ciekawe, to jest niesamowite. Pojawiły, pojawiły nam się dwa kwiaty. Tulipan i lilia. Lili, <laughs> tak jak moje imię, chociaż moje imię pisane przez drugie L. Spiritual Love, czyli taka miłość duchowa. I mamy tulip, czyli Great Passion, czyli miłość fizyczna. I zobaczcie, jaka różnica. I teraz będziemy zauważać, ja czuję, tą różnicę pomiędzy miłością właśnie związaną z pasją, z seksem, z namiętnością, a miłością bezwarunkową, miłością duchową, miłością niezwykłą, głęboką na poziomie duszy. Będziemy zauważać różnicę. Będziemy zauważać różnicę pomiędzy miłością i tak zwaną niemiłością, czyli um, tą miłością, którą my postrzegamy jako tą właściwą miłość, a jest ona właśnie tą niemiłością, czyli są to schematy, programy, przyzwyczajenia, takie pętle sytuacji, zdarzeń, zachowań, które powielamy, bo żyliśmy w danym otoczeniu, w danej społeczności, widzieliśmy, zauważali, zauważaliśmy, obserwowaliśmy dane zachowania, które powielamy sami jako to obciążenie karmiczne, prawda, rodowe. I tutaj będziemy to zauważać, będzie nam e, układać się to w całość i będziemy się przebudzać w tym, więc cudownie. Zobaczmy runę, jaka energia runiczna będzie towarzyszyć koziorożcom. O wow, Turizas, oj tak, oj tak, kochani. Będziemy przełamywać, przerywać dosłownie te stare przyzwyczajenia, nie wiem gdzie to położyć, może tu dajmy. Dosłownie czuję, jakby taka tama uczuć, emocji miała być przerwana, przełamana, żeby coś móc dostrzec, zauważyć. Musimy najpierw pozwolić sobie na to, żeby coś w nas puściło, jakieś blokady, jakieś ograniczenia, jakieś limitacje, czyli będziemy widzieć, zauważać, będziemy poszerzać sobie perspektywę postrzegania, widzenia, będziemy siebie obserwować, innych, będzie to dla nas istotne, co się będzie działo wokół nas, w nas samych i będziemy, ja czuję, bardziej niż zwykle na to wyczuleni. Wszystko się to dzieje po to, żeby mogło pęknąć to, co musi pęknąć, żebyśmy mogli zauważyć to, co jest ważne do zauważenia na ten czas, by móc ruszyć w dalszą drogę, uświadomić sobie pewne kwestie. Dobrze, teraz mamy temat, co powraca, ewentualnie co pojawia się nowego w październiku dla koziorożca. Rozpoczynamy od kwestii dwójki pentakli.
No i tu się pojawia temat priorytetów w życiu. Będzie to dla nas bardzo ważna kwestia, będziemy o tym myśleć, będziemy się zastanawiać, co jest ważne, co jest ważniejsze, będziemy wyważać jakby to wszystko, będziemy poszukiwać równowagi, harmonii w naszych zachowaniach, w naszej codzienności, w naszych działaniach. Będziemy rozważać też jakąś decyzję, jakiś wybór będzie tutaj istotny, co zrobić. Decyzji może być dużo, wyborów także dużo do dokonania. Może chodzić o cokolwiek, są pentakle, czyli każdy obszar naszego życia będzie tutaj poddany jakby pod przemyślenie, refleksję głęboką i to właśnie wyważenie tego za i przeciw, zastanowienie się, co ważne, co ważniejsze, czyli czuję temat priorytetów bardzo ważny na ten czas. I zobaczcie, trójka pentakli jako druga karta, czyli współpraca. Czyli oprócz tego, że będziemy sami rozważać, zastanawiać się, wyważać, co ważne, co ważniejsze, wszystkie za i przeciw, to jeszcze będziemy tutaj potrzebować współpracy, pomocy innej osoby, która będzie nam e, może w tym pomagać. Będziemy słuchać może jakiejś konstruktywnej krytyki, podpowiedzi, informacji, właśnie ważnych wiadomości, które pomogą nam budować, rozwijać, wzrastać, no i przede wszystkim wyruszyć w dalszą drogę. Na pewno tutaj temat tych e, przyzwyczajeń, takich niezdrowych, powiedziałabym, może nawyków, które gdzieś blokują, zatrzymują. Czasem to są tak drobne rzeczy, że ich nie zauważamy, a jednak powodują one znaczną blokadę w naszym życiu. E, tak, zobaczmy relacje, związki, miłość. Zaczynamy od trójeczki kielichów. Co jeszcze na październik dla koziorożców? Mhm. E, mamy króla kielichów. Ciekawe, bardzo emocjonalny czas, dużo wody. Pojawia nam się mhm, temat królowej pentakli, czyli zdecydowanie jest podpowiedź, aby pozwolić sobie na uziemienie w tym czasie. Emocje, uczucia są ważne, ale mocne stanie na ziemi jest jeszcze ważniejsze. Tak czuję taki przekaz i dystans do tej całej sytuacji. Pozwól sobie na to, by trzymać większy dystans do tego, co się dzieje. Skup się na faktach, na konkretach, na tych praktycznych kwestiach, które możesz wykonać.
Bo czuję, że nadmiar emocji może czy to wytrącić nas z tej stałej, rutynowej, ale ważnej, bardzo ważnej czynności, którą wykonujemy, czy większej ilości czynności, działań. Ktoś tutaj, no właśnie, nawyki, niezdrowe nawyki. Ktoś tutaj wybiera zabawę, imprezę, alkohol powyżej czegoś istotnego. Nie będę podawać przykładów, bo czuję mnóstwo przeróżności i to wprowadza chaos, zamieszanie i może sprawić, że stracisz coś, co było przez ciebie bardzo pieczołowicie budowane przez długi czas. Uważaj na zachowania w tym czasie, swoje zachowania, reakcje, ponieważ w wyniku jakiejś sytuacji, trudnych zdarzeń możesz reagować czy zachowywać się troszkę mniej, jak to nazwać, rozsądnie, praktycznie niż zawsze. No bo koziorożce wiadomo, ziemski znak, ale tu się coś dzieje, tu się coś wydarzyło, co sprawiło, że koziorożec jest z tego wytrącony jakby i nie działa według swoich normalnych rutyn, bym powiedziała, tylko wprowadza coś nowego, ale coś, co może być destrukcją. Więc uważaj. To przyszło z channelingu, słuchajcie, to ja tutaj tego nie widzę. Właśnie patrzę teraz na tę kartę i myślę, skąd ja to... Nie, to przyszło z channelingu jako dodatkowa informacja, może się pokaże w następnych kartach. Rydwan. W obszarze, szczególnie tym oficjalnym, praca, edukacja, załatwienia, te ważne rzeczy, tu będzie trzeba przejąć dowodzenie i nad czymś się mocniej pochylić. Mamy osiem mieczy, czyli widać tu jakieś przyblokowanie intelektualne właśnie i pojawia nam się jeszcze energia Królowej Kielichów. Zobaczcie, znowu te emocje, te uczucia. Możliwe, że ktoś tutaj ma mm, romans w pracy albo osobę swoją romantyczną tam, gdzie pracuje i to wytrąca tą osobę z koncentracji, ze skupienia, albo też blokuje, że nie działasz w taki sposób swój, tylko jakby idąc za kimś albo działając według wskazań czyichś. Mam takie poczucie jakby, że to nie jest twoje, że to nie jest jakby, to nie wynika z twojej natury, tylko to wynika z tego, co inni od ciebie oczekują. I czuję, że jest to bardzo wbrew tobie i będzie cię to złościć, będzie cię to irytować. Możesz to poczuć w tym czasie, możesz sobie to, zobacz, uświadomić, masz Króla Mieczy I postanowisz coś z tym zrobić. Postanowisz tutaj, tutaj wprowadzić jakąś różnicę. Rydwan pokazuje, że bardzo szybko e, będziesz chcieć, zobacz, ochronić swoje stanowisko, swoją potrzebę, swoje prawdziwe potrzeby właśnie zachowania, czy działania, czy podejścia, czy perspektywę, prawda? Ktoś tutaj będzie ci próbował wytłumaczyć, że inaczej się nie da, że to tak musi być, natomiast ty będziesz chcieć wprowadzić jakby e, swoje pomysły, tylko uważaj znowu, żeby się nie blokować też, że to jest tylko jeden możliwy sposób. E, połączenie może tych dwóch pomysłów może przynieść jeszcze lepsze efekty, rezultaty, ale musicie umieć to zrobić i to będzie znowu taka, taka właśnie koronkowa praca, jak ten pająk tu nam pokazuje, prawda? Żeby połączyć to w bardzo mm, skrupulatny sposób, rozważyć wszystko za i przeciw, dobrze przemyśleć, poukładać, wiesz, jakoś to połączyć i to pomoże, ta współpraca pomoże zbudować coś, czego indywidualnie zbudować nie jesteście w stanie, czyli w grupie siła, powiedziałabym tutaj w tym czasie, mniejszej, większej, może w parze. Czyli jeżeli masz jakąś kwestię, nie trzymaj, nie blokuj tego dla siebie czy w sobie, po prostu pogadaj z kimś, kto daje ci wsparcie, kto jest w stanie ci doradzić, podpowiedzieć, bo ja czuję, że dzięki temu jesteś w stanie rozwiązać tą kwestię lepiej, otrzymać lepsze efekty końcowe. Dzięki współpracy samodzielnie uda ci się, ale we współpracy będzie lepszy efekt. I zobaczcie, mamy kartę świat na końcu, czyli tak jak mówię, sukces na końcu jest widoczny. Natomiast e, pamiętajcie, że bronić swojego należy, chroń to, co stworzone przez ciebie zostało, jest dla ciebie naprawdę ważne, ale jednocześnie nie daj się wciągnąć w taką blokadę intelektualną twojego umysłu, że tylko tak i tylko w ten sposób, bo ja czuję, że tutaj poszerzając tą perspektywę widzenia, jesteś w stanie zyskać jakby więcej. I przeróżne tu czuję kwestie. Zobaczcie, na spodzie mamy arcykapłankę, która mówi, daj się poprowadzić też intuicji, instynktowi wewnętrznemu i tej całej twojej mądrości wyciągniętej z doświadczenia życiowego, prawda? Całego twojego doświadczenia życiowego. No dobrze, to przetasujmy i zobaczmy, <clears throat> co odchodzi do przeszłości dla koziorożca, a co tutaj nadchodzi. Co odchodzi najpierw? Pojawia nam się energia dziewiątki buław i pojawia nam się strzelec, czyli wydarzyło się coś wcześniej, może w towarzystwie strzelca, albo po prostu coś, co było obciążeniem, co było trudne i może przez dłuższy czas Mhm. Może jakieś straty tutaj się pojawiają, może coś się wydarzyło, może jakaś kłótnia, sprzeczka, albo jakieś straty, które mm, wprowadziły i zostawiły po sobie taki niesmak, prawda? Coś się wydarzyło, jakiś trud, widać tutaj jakiś ciężar, który całe szczęście odchodzi to już do przeszłości. Co nadchodzi? O wow! I dalej mamy tą arcykapłankę, ja przytasowałam, zobaczcie. I mamy dwójeczkę <clears throat> kielichów, czyli zobaczcie, dwadzieścia dwa nam się pojawia. Nowy początek, e, powiedziałabym, dla relacji romantycznych, miłości, związków, przyjaźni. Mam poczucie, jakby tutaj jakieś relacje się wzmocniły. W wyniku tych sytuacji, zdarzeń trudnych, później ten październik będzie to utwierdzał, utrwalał, jakby wprowadzał stałą, powiedziałabym, taką mocną, stałą. Jakieś relacje tu się rozwijają, przyjaźnie się tu rozwijają, ktoś tu coś świętuje, coś się tu udało, coś się udało ochronić, coś się udało uzyskać, coś się udało zdobyć. I tutaj widać w dalszych tygodniach, miesiącach, tak do końca roku widać, że coś tu rozwija się, coś tu wzrasta. Może być tak, że są osoby, które jeżeli są obecnie singlami, możesz tu poznać kogoś w przeciągu października albo kolejnych dwóch miesięcy. Tak, ewentualnie może się to dla kogoś przeciągnąć czy rozciągnąć do lutego. Tak czuję. <clears throat> Oj, różne sytuacje tu czuję. Dobra, zostawmy temat. W każdym razie, kochani, co mamy na spodzie? Zobaczcie, to jest niesamowite. Mamy asa kielichów. As kielichów pokazuje tutaj tak. Jakieś oferty, propozycje, mogą być wiadomości, może być oferta miłości, króla buław mamy dalej, czyli ktoś tutaj chce wyjść do ciebie z jakąś propozycją, z jakąś ofertą. Może być relacji, związku, może być jakiś komplement, możesz otrzymać jakiś komplement, możesz, ktoś tutaj doceni ciebie, ktoś zauważy jakby ciebie, twoje działania. Będzie ci miło, będzie ci sympatycznie. Co jest jeszcze ważne, żeby pozwolić sobie na mm, postrzeganie siebie i tego, co wokół, poprzez e, tą miłość właśnie głębszą, powiedziałabym. E, nie miłość fizyczną, cielesną, ale tą miłość duszy, serduszka, prawda? E, taka głęboka spiritual love, czyli duchowa miłość, która jest tą największą, najbardziej niesamowitą miłością w tej naszej przestrzeni, prawda? Możesz to nazwać miłością uniwersalną, kosmiczną, bezwarunkową. I czuję, że masz z kimś taką relację albo zawrzesz taką relację, możesz poznać kogoś nowego, gdzie będzie właśnie tego rodzaju miłość między wami niesamowita na, na poziomie duszy, więc bardzo głęboko.
bardzo głęboko i ta relacja będzie wprowadzać informacje, wiadomości, będzie wprowadzać, jakby będzie ci dodawać te puzelki brakujące w tych informacjach, o których tu mówiliśmy. Zobaczcie, mamy króla buław, mamy słoneczko, właśnie jako informacja rozpraszająca mgłę niewiedzy, nieświadomości, bo mamy księżyc, prawda, rycerz ognia, tu król ognia, tu zobaczcie paź ognia, ile w tym siły, ile mocy, ile determinacji. Może być ta osoba e, ognistą, ognistym znakiem, może ma w sobie dużo ognia. W każdym razie widać tutaj e, dużo połączenia między wami i, i taka nić przyjaźni, może nić porozumienia, może, może miłość romantyczna, jakby nie było, w każdym razie pięknie to wygląda. Tak, wracając do tematu, od którego zaczęliśmy, czyli będziemy tutaj przyglądać się naszym relacjom, słuchajcie, i rozpoznawać, czy dana relacja jest dla nas dobra, rozwijająca, czy może w drugą stronę będziemy rozważać, co zrobić z daną relacją. Może zauważysz, że niektóre relacje zabierają ci za dużo czasu, energii i będziesz postanowić coś z tym zrobić. Tutaj to, co się wydarzyło, ja tu czuję dużo, dużo, dużo negatywizmu i ciężaru w tej przeszłości, wcześniejszych e, tygodniach na pewno, miesiącach nawet, ale tu tygodniach szczególnie, poprowadziło Ciebie do e, przewartościowania priorytetów, jakby ponownego przeanalizowania wszystkich za i przeciw, i to w różnych kwestiach. Dużo rozmów czuję, dużo wymiany i też więcej takiego poczucia radości i wdzięczności z tego, co się ma, tak po prostu na co dzień. Mam takie poczucie, że w tym czasie będziemy pozwalać sobie na swego rodzaju psychoterapię. Może to być oczywiście ktoś może faktycznie pójdzie na terapię, psychoterapię, może też związkową, par. Natomiast czuję, że to sami będziemy też coś takiego dla siebie robić, poszukując jakby tych odpowiedzi i usuwając te kwestie, które są takimi kwestiami w nas, gdzieś może ukrytymi, których nie chcemy widzieć, nie chcemy dostrzegać z, z tej perspektywy, z, te, z tego cienia. Zobaczcie, jak ten pająk, czy, czy tutaj to ciemne, prawda? Czyli coś, co jest tym cieniem, tą lękiem, tym strachem w nas, może z przeszłości coś tutaj pozostało. Dzięki wytrwałości poszuk- w poszukiwaniu i uzdrowienia, chęci uzdrowienia tego, jesteśmy w stanie to zrobić, osiągając tą świadomość bardziej zrównoważoną.
Czyli innymi słowy, poszukujemy równowagi w obszarze uczuć, emocji, ale też ogólnie w życiu. Gdzieś tu podróż się szykuje, uważaj w podróży, zwróć uwagę, bo mamy rydwan i osiem mieczy, czyli nie blokuj się na jeden sposób, jedną możliwość. Mogą być jakieś blokady, mogą być jakieś utrudnienia w podróży. Będziesz może musieć zmienić troszkę plan, będziesz może musieć zmienić troszkę na przykład trasę, czy czas odjazdu, czy powrotu, także no, będzie to trzeba być bardziej elastycznym, powiedziałabym. Natomiast co czujesz? Czy tutaj w relacjach, związkach miłości ktoś tu się zakochuje, ktoś tu poznaje kogoś nowego mm, i jest to poczucie bliskości i wchodzicie w relację, związek, która ta relacja będzie się rozwijać w dalszych tygodniach i tak jak powiedziałam, miesiącach. Um, Czuję, że luty będzie istotny i dwójka jest istotna i dwadzieścia dwa też jest istotną wibracją, więc yy, tak. Będziecie tutaj, kochani, wiedzieć, jak, no i oczywiście cztery też, bo jak dwadzieścia dwa to też cztery. Czuję, że to są ważne, ważne, istotne dla kogoś informacje. Tak. Czas niezwykły, gdzie będziemy zauważać, co ważne, co ważniejsze, gdzie będziemy budować powolutku i skrupulatnie, prawda, obraz sytuacji w nas samych, uzdrawiając te potrzebne miejsca, obszary, które gdzieś tam do nas krzyczą z nas samych. Będziemy też zauważać, obserwować to u innych. No i oczywiście będą się pojawiać sytuacje trudne, gdzie będzie trzeba w rozmowach, wiecie, w relacjach, w rozmowach, gdzie będzie trzeba obronić swoją pozycję, ale też dobrze jest zauważyć pozycję tej drugiej osoby, perspektywę tej drugiej osoby, bo to pomoże wam się porozumieć i dogadać i też jakby poznać tą drugą osobę lepiej. Nieważne, ile jesteście w związku, możecie być nawet czterdzieści lat razem i nie znać się kompletnie, więc ten czas jest po to, żeby się lepiej poznać wzajemnie. Czy związek romantyczny, czy jakikolwiek inny, będziemy się po prostu poznawać. Tak, Turisas wnosi też e, taką energię, która daje nam siłę, odwagę, moc, żeby poradzić sobie z przeszkodami, żeby poradzić sobie z wyzwaniami, które tutaj się pojawiają i z sukcesem coś dokończyć, coś zamknąć, coś domknąć, coś sfinalizować.
Tak, zdecydowanie będziemy, będziemy potrzebować zadziałać we właściwy sposób i to właśnie właściwy sposób tutaj z naciskiem, czyli najpierw trzeba to przemyśleć, poukładać sobie, może doradzić się i żeby później właściwie zadziałać. To jest istotne. No i dystans. Trzymaj dystans do tego, co się dzieje. Z jakiegoś powodu się to dzieje i po coś to się dzieje. Może z pozycji e, umysłu jakby człowieka nie będziemy rozumieć, ale z tej wyższej, duchowej perspektywy na pewno będzie to dla Ciebie bardziej zrozumiałe, więc też pozwól sobie na tą perspektywę głębszą, bo to Ci też wniesie więcej tego spokoju, balansu, prawda, tej świadomości, że wszystko się dzieje po coś, z jakiegoś powodu, chociaż z pozycji człowieka jest to dla nas trudne do akceptacji, z pozycji tej duchowej jest to dużo łatwiejsze. Są to osoby, które będą wybierać pomiędzy dwoma, czyli pojawia się ktoś, może z tej związku pojawi się ktoś drugi, może już są dwie osoby i przyjdzie moment, kiedy będziesz musieć dokonać tego wyboru. Może być tak, że prawda wyjdzie na jaw i ktoś cię postawi przed tym faktem, dokonaj wyboru, prawda? Także to są istotne rzeczy, słuchajcie, na ten czas, żeby pozwolić sobie na tą koncentrację, doradę, jeżeli trzeba, no i idź za głosem serduszka, to tu jest bardzo intensywnie pokazane. Twoje serce, twoja dusza wiedzą, gdzie masz iść, co masz robić. Skup się na tym, na tym instynkcie wewnętrznym, intuicji, to cię poprowadzi. Uważaj, żeby nie dać się wciągnąć w spiralę kłamstw umysłu, bo umysł często wprowadza iluzje, które wydają nam się prawdą, a potem się okazuje, że to była G-prawda. Więc mm, tak, pozwól sobie na to, żeby zobaczyć prawdę taką, jaką jest w istocie rzeczy. No dobra, kochani, tyle. Czytanie niezwykłe, czas też będzie niezwykły i to nie tylko ja czuję, że październik, ale te następne tygodnie, miesiące także przełomowe, przebudzające, wprowadzające wyższą świadomość i właśnie takie, które zmuszą nas niejako do przewartościowania pewnych kwestii i wprowadzenia nowych priorytetów. Tak, to się dzieje, to się dziać będzie. Dzieje się to dla nas indywidualnie, ale też kolektywnie i czuję, że to będzie dla każdego, jest i będzie właśnie lekcja tego rodzaju.
Czy masz właściwe priorytety w swoim życiu i co tu warto by wyważyć ponownie, prawda? Dobrze, kochani, to teraz jeszcze mamy na koniec mini wybierz kartę. Jak zawsze możesz zapytać o osobę, sytuację, o wydarzenie. Mamy trzy możliwości, jeden, dwa, trzy. Możesz zatrzymać, jeżeli potrzebujesz więcej czasu, wybrać. A my zaczynamy od jedyneczki dla koziorożca. Mało prawdopodobne. Jedyneczko. Dwójka. Tutaj mamy po prostu nie. Jeżeli zapytasz swojego serca, swoich uczuć, to będziesz czuć, że to nie jest dla ciebie dobre, że to jest niewłaściwy kierunek. Natomiast widzę tu przyblokowanie intelektualne, czyli to twoja głowa ci podpowiada, że to jest dobry kierunek. Pogadaj ze swoim sercem, pozwól, żeby intuicja cię poprowadziła, bo tu, gdzie idziesz, nic dobrego cię nie spotka. To, o co prosisz, jest dla ciebie niedobre. To, to jest kompletnie nie dla ciebie. Poszukaj innego kierunku, dwójeczko. Trzy. Odpuść przeszłość. Tutaj trzymasz się czegoś kurczowo i bronisz tego zapamiętale, nie pozwalając temu odejść. Jednocześnie blokujesz się na przyjście tego, co chce do ciebie przyjść, ale nie może, bo to wcześniejsze to z przeszłości zabiera przestrzeń w twoim życiu. Zrób miejsce, zrób przestrzeń i przyjdzie do ciebie to, co dla ciebie już jest naszykowane, ale się nie pojawia, dopóki tego miejsca w swoim życiu, trójeczko, nie zrobisz. Tyle dzisiaj, kochani, utulam nas każdego bardzo mocno. Tak, życzę nam pomyślności, życzę nam dobrego, pięknego października. Niech jest dużo lepszy niż wrzesień. Utulam mocno, kochani. Do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Pa, pa.